Oczyść swoją macicę za pomocą tylko dwóch składników, a poczujesz się całkowicie oczyszczona. Jeśli masz torbiele, mięśniaki, bardzo obfite miesiączki lub brak miesiączki, przygotuj tę herbatę ziołową, aby zapobiec chorobom. Do pierwszego przepisu dokładnie umyj czerwoną cebulę i pokrój ją w drobną kostkę razem ze skórką. Zagotuj szklankę wody i dodaj porcję posiekanej cebuli. Cała cebula wystarcza na 4 porcje. Gotuj przez kilka minut. Gdy napój będzie gotowy, przelej go do filiżanki i wypij. Możesz pić go na pusty żołądek lub przed snem. Możesz posłodzić go czym chcesz. Ja zwykle dodaję odrobinę miodu, mieszam i piję na ciepło. Ten napój głęboko oczyszcza macicę. Jeśli miesiączka ustała, może pomóc ją przywrócić. Jeśli jest zbyt obfita, pomaga ją uregulować. Pomaga również usuwać torbiele i mięśniaki oraz oczyszcza macicę z wszelkich chorób. Drugim środkiem jest shilajit. Wystarczy jedna kapsułka dziennie, aby oczyścić macicę i uzyskać te same korzyści. Jeśli podoba Ci się ten sposób, napisz w komentarzu: tak, spróbuję. Upewnij się, że wybierasz najczystszą formę shilajit. Tę, której sama używam, podałam w moim profilu.